Cześć, cześć, witajcie widzowie, ja nazywam się Goofy, a w dzisiejszym odcinku po raz kolejny przetestujemy sobie nowe auto, wytuningujemy je, bardziej nie nowe, ale nowe na tym kanale. Tak zwany Pegassi Tempesta, czyli z tego co wiem odzwierciedlenie w prawdziwym życiu Lamborghini Huracana. Nie Evo, ale zwykłego. Więc pojedziemy sobie je ładnie wytuningować. Jeszcze nie wiem jak, ale to auto również mi się podoba, stwierdziłem. A czemu nie? Są pewnie osoby, którym się podoba, ale nie wiedzą, czy opłaca się wydać te 1 300 000. Jest one tańsze od ostatniego pojazdu, który był tuningowany na tym kanale. Więc no nie wiem, mi się po prostu podoba. Ja sam już jeździłem nieraz tym autem. Ale chcę dla was jeszcze zrobić dodatkową recenzję, wiecie o co chodzi. Wy macie odcinek, ja może mam nowych widzów na kanale, więc to też jest dla mnie coś ekstra. Od razu na wstępie chcę powiedzieć osobom, które nie wiedzą, kiedy pojawiają się odcinki. Pojawiają się poniedziałek, środa, piątek o godzinie 16, jak i w sobotę o godzinie 14, więc 4 odcinki w tygodniu, wydaje mi się to dosyć optymalnie. Na razie żaden taki maratonik się nie zapowiada, no chyba żebyście bardzo chcieli z danej gry, z danego czegoś jakiś maraton, to oczywiście piszcie mi w komentarzu. Jestem otwarty na wasze propozycje. Tempesta jest to samochód super sportowy, więc powinien być całkiem fajny. No oczywiście, jak dla mnie ogółem jest to bardzo fajny pojazd jak za taką cenę. Niestety nie pamiętam, w którym DLC on się pojawił. Po prostu aktualnie, kiedy to nagrywam, no nie ma nowych pojazdów. Jeszcze możliwe, że pojawi się w piątek, czyli w piątek by, znaczy w czwartek, więc możliwe, że w czwartek byłby nowy pojazd, który bym dla was oczywiście nagrał. No jest to na pewno starszy pojazd, ja już widzę po choćby opcjach tuningowych, że nie ma ich aż tylu. Mamy sportową maskę, tu mamy maskę agresora. Kurczę, maska agresora. Wysoko wydajnościowa, tu. Albo wiecie co? Zróbmy sobie z tego pojazdu bestię. Taką alatorową. To mi się wydaje dobre. Bo czemu nie? Jakby kto nam zabroni? Tak czy siak auto ma ogółem bardzo ładny tuning, moim zdaniem. Tutaj mam pomysł, że damy sobie żółty kolor ogólny. Żółty wydaje mi się dosyć ładnym kolorem dla tego pojazdu. Chyba że może jakiś inny.
Ja wiem, że Budda ma pojazd, ma właśnie Lamborghini Huracan, ale ma Evo. Lamborghini Huracan Evo. Jakie on ma tutaj kolory? On ma coś w tym stylu, a dodatkowy to by był coś w tym stylu. Ale musimy sobie zmienić maskę w takim momencie na taką. Szkoda, że nie ma z drugim kolorem, ponieważ musiałaby to być maska w tamtym kolorze. Niestety. No ale nic nie zrobimy z tym. Może tak będzie się dało na drugi. Niestety też się nie da. No nic. Nic z tym nie zrobimy, tak jak już przed chwilą mówiłem. Liczne są takie, a sportowe są... Nie, to weźmy sportowe, co? Spoiler. <laughs> O kurwa. Może to nie jest... Chociaż nie jestem pewien, czy to jest Lamborghini, czy ja robię dokładnie tak jak ma Budda. Kurczę. Nie wiem, jakie Lamborghini ma Budda. To chyba wstyd, czy nie? Nie wiem. W sumie sam nie wiem. Ci widzowie, nie wiem. Nie wiem, czy to wstyd, czy nie. A weźmy sobie takie. Skrzynia biegów, oczywiście koła. Nie ma super sportowych, ale są torowe. Torowe felgi. Możemy sobie wziąć coś w tym stylu. Kolor oczywiście czarny. Ulepszenie takie, szyby przyciemniamy. A czemu nie? Z tego co ja widzę na swoim podglądzie tuningu pojazdu, czyli tak zwany Google, to były przyciemnione. Tino wam powiem, że nawet mi się podoba. <laughs> Ej, no bez kitu, nawet mi się podoba ten pojazd. Dobra, to jedziemy go sobie sprawdzić oczywiście standardowo na lotnisku. O, wydaje mi się, że ten pojazd będzie... No, raczej to będzie szybki, jest to jednak super sportowy pojazd. Więc oczywiście trzeba go na wstępie rozwalić. Aha, czyli po tamtym uderzeniu nie ma nic, ale tutaj mamy lekką ryskę. Super. No ale śnieg też robi swoje i na pewno to lekko ogranicza naszą prędkość maksymalną. <clears throat> Ale mamy auto torowe, jest to na pewno dobre auto. Tak wam powiem. Prawie żeśmy znowu kolejny znak skasowali, na szczęście tak się nie stało. Dobra, jedziemy zatem. Ło, dobra. A, teraz skasowaliśmy. I teraz mamy uszkodzenie.
Znaczy, wydaje mi się, że zrobiliśmy takie alatorowe. No nie wiem, możecie ocenić w komentarzu, czy wam się w ogóle podoba ten mój tuning. Dla mnie jest nawet ciekawy. Nie powiem, ale nawet ciekawy, nawet mi się podoba. Ja nie jestem fanatykiem zbytnio takich tuningów, ale no ten mi się nawet podoba, nie powiem. Dobra. A, no tak, standardzik. W ogóle zapraszam was na naszego Discorda, na którym często siedzę, więc jeżeli ktoś by chciał na przykład nagrać ze mną odcinek albo tylko porozmawiać, to zapraszam serdecznie, ponieważ no przydałyby mi się na pewno osoby do nagrywania. Nie powiem, że nie. Więc tym bardziej zapraszam. Jeśli powiecie na przykład jakiś napad czy coś, to zawsze mogę kogoś wziąć i będzie na pewno to ciekawsze. Przynajmniej tak mi się wydaje, ale jak wolicie. Dobra. Startujemy najpierw ze spacji. Mamy już 120. To są chyba kilo... Nie, to są mile, to są mile. 130. Tak? Dobrze widzę? Nie, to są kilometry, to prawie 170 km na godzinę. Zacząłem za szybko hamować, bo źle zauważyłem. Czyli to są jednak kilometry, to nie wiem, ile to będzie mil. O, <clears throat> dobra, zaraz sprawdzę w internecie. Startujemy z drugą, już bez spacji. Widać, że tutaj szybciej zdobyliśmy te chyba 120 km. To było chyba 150, teraz lecimy po 170, mamy chyba 160 km na godzinę. No, powiedzmy 165 km na godzinę. Już wam sprawdzam, ile to jest mil. 165 kilometrów. Ile to... Kurwa, pisać nie umiem. To mil. 102 mile? No nie wydaje mi się, no ale... Dobra, coś mi to nie gra. Ewidentnie nie wiem, jak to się <laughs> sprawdza. Albo ja po prostu jestem jakiś upośledzony. Dobra. No pojazd jest ładny, szybki, niedrogi, bo 1 300 000 to w zasadzie jest praktycznie jeden napad na Cayo Perico i na przykład sprzedaż tej nowej wytwórni. To już macie właśnie ten pojazd.
Więc no wydaje mi się, że jest opłacalny w aktualnych czasach. Jest to naprawdę opłacalne. Szczególnie, że teraz są też te na premii razy dwa zlecenia ochrony, które no również dają niemały hajs, bo dają tam chyba najmniej 70 tysięcy, a da się znaleźć zlecenia za 130 nawet. Sam ja tam coś pomalutku robię, bo chcę zdobyć te 200, żeby zarobić tam 20 tysięcy na 48 minut. Czyli tak zwany jeden dzień w GTA. Ale no. Dobra. Czy jakoś, no teraz to też ciężko stwierdzić, czy on się trzyma dobrze, czy nie. No bo jednak jest ta zima dalej w Los Santos. I no rzuca tymi pojazdami, ale to wszystkimi rzuca, więc ciężko, ciężko to określić. Tam się właśnie Titan zrespił. Ciekawie. Dobra, czy wejdzie w to ładnie? Nie wejdzie w to ładnie. Niestety, ale wypadł. Ale to też jechaliśmy na full piździe. A teraz spróbujmy. Dobra, zaraz spróbujemy, jak się rozpędzimy. O. Nie no, teraz ładnie, teraz ładnie. No dobra, no. Pojazd jest ładny, jest zajebisty, innymi słowem. Polecam każdemu. 1 300 000 to niedużo. Z tuningiem no wyjdzie wam około 1 600 000. Więc to też nie jest jakoś ultra dużo. Szczególnie, że pieniądze w GTA bardzo szybko się zarabia, jeżeli się chce. Mi się często nie chce, więc nie zarabiam jakoś dużo. I tak na tym koncie mam aktualnie 27,5 miliona. Od 3 dni zacząłem tak bardziej zarabiać chyba. Więc no fajnie, fajnie. No ale na tym koncie aktualnie mam przedstawiam pojazdy, bo no jednak tu mamy te 260 milionów, więc to nie szkoda mi powiedzmy nawet 4 milionów wydać w jeden dzień. Tak o. Dobra widzowie, więc to by było na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał, to zostawcie taktyczną łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście więcej takich odcinków, a bardziej jakie pojazdy byście chcieli zobaczyć na kanale do tuningu. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli jesteście nowi na ten kanale lub po prostu oglądacie bez subskrypcji, bo jednak ta subskrypcja robi dla mnie dużo. Zapraszam na Twitcha od Szkocura oraz na naszego Discorda. Bardzo serdecznie sobie tam zapraszam i tu, i tu. Więc no, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!